Siema, troszeczkę mnie nie było, aczkolwiek jestem troszeczkę chory. <clears throat> Mam troszeczkę kaszel i dlatego może być z tym różnie. Ale dzisiaj kończymy okienko transferowe, ostatni odcinek z podsumowania zimy. Troszeczkę z tych, co się dalej dzieje, ponieważ nie wszędzie się okienko zamknęło. Oraz takie transfery, które wydarzyły się pierwszego lipca, już będą potwierdzone. Na razie się potwierdziły do tego stopnia, że są, ale wiecie, chodzi o to, że już będą zamknięte, potwierdzone już pierwszego lipca są. Dobra, ostatnio skończyłem na, na Antonym Martialu. Także pierwszym jest Jakub Łabojko. <clears throat> Jeden z dwóch Polaków w Breście, który został wypożyczony do A E K Larnaka, czyli no, Liga Cypryjska. Dość popularny kierunek dla Polaków, w którym nie do końca wszystko wyjdzie, więc spoko. Ciekawy transfer Herthy, Marc Oliver Kempf ze Stuttgartu za pół miliona euro. Dużo osób widziałem, że propsuje. Dla mnie jest ok. Milan kupił Marko Lazeticia z Crveny za cztery miliony. To jest taki młody talent serbski, który no z czasem może się pokazać większej publiczności. Tu właśnie transfer pierwszego lipca. Hwang Hee-chan. Wolverhampton wykupił Koreańczyka z R B Lipsk. Więc spoko. Bardzo ciekawy transfer Polaka. Karol Świderski za darmo, nie za darmo, może za cztery, no prawie za pięć milionów euro trafia z PAOK-u do Charlotte F C, z, czyli do ligi M L S. Swoją drogą, e, chciałem wam powiedzieć, że na kanale Nie Grasz, Nie Wygrasz e, pojawił się bardzo ciekawy materiał od Tomka Kitas, Witasa z kanału Kitomaniak o M L S, czy Polakom opłaca się tam iść. Także ja polecam, bardzo fajny materiał. <clears throat> Ogólnie dzięki temu troszeczkę przybliżyło mi się do mojej dawnej pasji ta, jakby to powiedzieć, <clears throat> mojego dawnego zainteresowania ligą amerykańską. Dalej mamy Boniego, Wilfred Bony z Al Ittihad trafia do N E C Nijmegen za darmo. Ech, klub z nie, Holandii, tak? Z Eredivisie, no. Samuel Kalu za trzy miliony do Watfordu z Bordeaux. Nie wiem, co można powiedzieć. Ambrosiewicz, Maciej Ambrosiewicz z Zagłębia Sosnowiec do Termaliki. Termalica wzmacniała się, żeby troszeczkę bardziej móc się utrzymać. Pietro Pellegri, wypożyczenie genialnego szesnastolatka, kiedyś człowiek z mojego rocznika do Torino. W miarę się nie przebił, zobaczymy jak będzie w Torino. Legia wypożyczyła z Unionu Pawła Wszołka, z czego się bardzo cieszę, bo już w ostatnim meczu strzelił nawet gola.
Amad Diallo Traore wypożyczony do Glasgow Rangers z Manchester United i <coughs> nawet w pierwszym meczu w jego debiucie strzelił gola, więc props. Transfer, który mnie boli, Robin Gosens trafił do Interu z Atalanty za dwadzieścia pięć milionów. To jest teoretycznie to jest takie wypożyczenie, gdzie będzie po prostu opcja wykupu, w sensie już taka stała opcja wykupu, ale boli. Jako przy, y, wielbiciela tego, y, wielbiciela y, Atalanty. Bogdan Racovitan z Botosani do Rakowa za zero przecinek siedem miliona euro. Kolejny Rumun w Rakowie, zobaczymy, jak to pójdzie. Aston Villa za darmo Callum Chambers. Propsuję. Ogólnie Aston Villa miało bardzo dobre okienko, jeżeli chodzi o to. Atletico ściągnęło Daniela Wasa z Walencji. No, taki ziomek na Ligę Europy, jak to określił Tomasz Ćwiąkała. Taki troszeczkę zastępca Trippiera, ale nie taki nie do końca, bo wiemy, że on zagra wszędzie. Ilaix Moriba wypożyczony z Lipska do Walencji. Ilaix mogły zostać. Cóż. Daniel Leo Gretarsson z Blackpool do Śląska, nie wiem, kto to jest, więc nie powiem. Ciekawy transfer wzmocnienia Bordeaux, który walczył o utrzymanie. Marcelo, ten z Lyonu, który grał w Wiśle Kraków za darmo, rozwiązał kontrakt. No i poszedł właśnie do Bordeaux. Teraz mamy największy hit okienka, najlepszy, najdroższy, Dušan Vlahović z Fiorentiny do Juventusu za osiemdziesiąt jeden przecinek sześć miliona euro. Na razie się sprawuje dobrze, strzelił gola w debiucie, tak samo jak inny nabytek Juventusu, o którym później. Także props. Kevin Paredes do Wolfsburga, taki młody talent z Ameryki trafia do <coughs> Bundesligi. Ogólnie Niemcy, tam dużo tych piłkarzy takich młodszych z, z Stanów trafiało do, do, do Bundesligi, więc dla mnie props. Andy Carroll do West Bromu za darmo, już taki doświadczony. Artur Campbell z Basel do Fiorentiny. Dobry napastnik, który zastąpi Vlahowicza i będzie konkurentem do piątka, także trochę słabo. Sensi wypożyczony do Sampdorii z Interu. Natomiast Inter wypożyczył Felipe Caicedo z Genoi, czyli takie typowy walczak. Federico Fazio <clears throat> do Salernitany za darmo trafił. No, takie doświadczenie, żeby się utrzymać po prostu dla Salernitany. Bayer Hela za darmo pozyskał Panagiotosa Retsosa z Bayeru. Czekajcie, bo coś się zjebało.
Retsos, tak, to był Retsos. Dalej lecimy. Barca wypożyczyła Adama Traore z Wolverhampton. Ogólnie to nagrałem też meczu z Atletico, gdzie podobno Traore zagrał dobrze, nie oglądałem tego meczu. Ale to, jak ja słyszałem, że zagrał dobrze, to ja się po prostu cieszę, że tak wyszło, tylko boję się, że teraz chcą znowu go wykupić, a po jednym meczu, bo takie coś powinno się decydować po kilku meczach, a nie po jednym dobrym meczu. Mateusz Praszelik, wypożyczony do Hellasu, nawet ostatnio chyba zadebiutował w meczu z którymś tam klubem, nie pamiętam, z kim oni grali, ale debiutował już w Weronie. Amiri <coughs> z Bayeru do Genoa wypożyczony, też Genoa walczył o utrzymanie, bardzo fajny transfer. Iwo Kaczmarski, kolejny Polak młody w Serie A, z Rakowa do Empoli trafił, także props. Luis Diaz, duży transfer Liverpoolu, czterdzieści pięć milionów. Dziwi mnie trochę, że nie poszedł na przykład do Newcastle, ponieważ myślę, że tam mógłby mieć bardzo lepszą grę niż tam. Okej. Brahimi z Angersu do Nicei. To jest taki transfer według Ligę. Yuri Alberto z Brazylii do Zenitu za dwadzieścia, to ma zastąpić Azmuna, bo on trafił tam wiadomo gdzie, do Bayeru. Guimaraes trafił z Lyonu do Newcastle. To już było tam potwierdzone i fajnie. Duży transfer. Juventus pożyczył Ihatere do Ajaxu, nie wiem w ogóle kto to jest. Max Kruse wrócił do Wolfsburga za pięć milionów, dlatego że Weghorst odszedł ostatnio do Burnley. Martin Caceres za darmo do Levante. Levante też się wzmocniło tak lekko, żeby hmm, wrócić do... żeby po prostu walczyć o utrzymanie, bo są chyba ostatni, jak ostatnio patrzyłem. Facundo Torres z Orlando City, nie wiem, to jest w ogóle, ale jest młody, więc pewnie jakiś taki młodszy. Tutaj bomba. Christian Eriksen za darmo do Brentford. Cieszmy się, że gra, cieszmy się, że jestem w Brentfordzie, bo ja się bardzo cieszę. No tu właśnie Wout Weghorst do Burnley za czternaście milionów euro. Trochę ten transfer mnie boli, że idzie do takiego słabego klubu, ale co zrobisz, nic nie zrobisz. Julian Alvarez z Liverpool do City, taki młody piłkarz argentyński. <coughs> Zobaczymy, jak to pójdzie. Tanguy Ndombele wrócił do Lyonu na wypożyczenie z Tottenhamu. Mateusz Żukowski z Lechii do Rangersów za około sześćset tysięcy euro. Ciekawy transfer Rangersów. Tutaj podwójny transfer Juventus Totti, czyli do Tottenhamu na wypożyczenie trafił Dejan Kulusevski oraz Rodrigo Bentancur. Zobaczymy, jak tam pójdzie.
Chłopakom. No, dobre transfery, myślę. I teraz właśnie ten drugi hit Juventusu, Denis Zakaria, sześć i osiem miliona euro za człowieka, który mógł trafić za o wiele większe pieniądze. Duży tu kolejny wielki biznes i też strzelił gola w debiucie z tym samym meczu, co grał Vlahović, więc props. Kamil Wilczek wrócił za darmo do Piasta. Super, kolejny powrót. Donny, Donny van de Beek w końcu się uratował, w końcu odszedł z tego United. To prawda tylko na wypożyczenie do Evertonu, żeby pomóc im walczyć o utrzymanie, ale po prostu cieszę się, że się wyrwał, mimo że wiadomo, lubię, bo chciałbym, żeby grał, ale chciałbym. Brian Hill na wypożyczenie do Walencji, no to coś czułem właśnie tak, że to jego transfer do Totku to będzie tak, że będą musieli go wypożyczyć, więc wraca do ojczyzny. I Tottenham wypożycza też Giovanniego Lo Celso do Villarrealu. No, dobry ruch. Ciekawa opcja. Aaron Ramsey. W końcu Juventus się w pewnym sensie go pozbył i wysłał go do Rangersów na wypożyczenie. Także Rangersi też się dobrze wzmacniają na tym okienku. I sorry za post na Twitch. Leeds prowadziło, znaczy Atletico prowadziło Mandawę za trzy miliony euro z Lille, taki, nawet nie wiem, jak go określić tego piłkarza. Kolejny hit Evertonu, Dele Alli. Teoretycznie to jest za darmo, ale to jest gdzie chyba tak, że chyba tam jak zagra ileś tam meczów, to zapłacą chyba dwanaście milionów, coś takiego, to tylko Ramil Mustaev zeszł do Legii, nie wiem, kto to jest w ogóle. Barcelona sprawdziła za darmo Aubameyanga. Ech, nie wiem, co o nim powiedzieć, poza tym, że e, no teoretycznie jest lepszy napastnik, bo <coughs> teraz to jest tak, że niby inaczej, to jest tak, że on niby jest dobry, ale ostatni sezon w Arsenalu, ostatni okres w Arsenalu pokazał coś innego. Trochę mam takie przebłyski z Pjanicza, że transfer nie w tym momencie co trzeba, ale mam to oceniać. Newcastle kupiło Dana Burna z Brighton, w ogóle nie wiem, kto to jest. Bartek Pawłowski do Widzewa za darmo ze Śląska trafił. Jermaine Defoe wrócił do Sunderlandu za darmo. Trochę z tych transferów darmowych będzie. Lazio wypożyczyło Hoawę z, ze Sportingu. Romain Faivre z Bresci do Lyonu. Lyon też tam walczy, żeby coś tam więcej. Valentin Mihaila z Parmy do Atalanty. Ciekawie, ciekawie. Kuba Kosecki z Cracovii do Motoru Lublin. Ciekawe, ciekawe.
Ta gra niedaleko w sumie mnie. <coughs> Gdzieś dobra. Goran Pandev trafia do Parmy, tam będzie mi pomógł chyba walczyć o jakieś tam wyższe cele w Serie B, bo patrzę to nie są wysoko ta Parma. Olengo do Porto trafia za dziewięć milionów euro do Pragi. Bafetimbi Gomis. Jeżeli ktoś go pamięta, no to on kiedyś grał w Galacie, tam w innych klubach i teraz wrócił do Galaty z przygody w Emiratach, czy tam Arabii Saudyjskiej, no i teraz za darmo trafia do klubu tureckiego. Jako, jako człowiek, który uwielbia Galatasaray, zwłaszcza że ten sezon jest dla nich słaby, jak sprawdzałem, no to cieszę się, że on trafił tam. Jonas Wind do Wolfsburga trafił z Kopenhagi za dwanaście milionów euro. Dobry ruch, jak to ktoś tam napisał. Dawid Kownacki wrócił do Lecha na wypożyczenie. Cóż, to, to nie okazał się taki transfer dobry, jakby się okazał, ale myślę, że jeżeli w tym sezonie, a jestem tego pewien, że Lech w tym sezonie zgarnie tego mistrza i Kownacki pomoże mu, jestem pewien, że jeszcze, jeszcze o nim będziemy, będzie głośno. Ja jestem tego pewien. Federico Gatti z Frosinone do Juventusu, jakiś taki młodszy obrońca, taki dodatkowy. Tutaj ciekawy właśnie transfer pierwszego lipca. Rafał Strączek do Bordeaux trafi za darmo ze Stali Mielec, czyli będzie kolejny polski bramkarz w Ligę, bo już jest tam on, jest Majecki, który też nie gra, jest Marcin Bułka, który jest wypożyczany, więc trzeci do, do kompletu. Denis Uzdaw z tego z klubu Union Saint-Gilloise do Brightonu trafił za siedem milionów euro, ale z tego co to został już tam wypożyczony z powrotem. Jean Mateta z Crystal Palace już został wykupiony po prostu. <clears throat> Teraz najważniejszy transfer dla mnie. Zobaczcie, Mahir Emreli w końcu udało się go pozbyć, w końcu darmo odszedł do Dinamo Zagrzeb. Jestem tak szczęśliwy, tak szczęśliwy, że ja nie mogę. To jest najlepsza opcja, jaka była. Marcus Edwards do Sportingu Lizbona trafił, młody Anglik. Bordeaux kupiło też Anela Ahmedowicza z Malmo, nie wiem, nie wiem jak to się pisze, czyta. Ja tylko przekazuję wam informację. Lucas Perez z Elche do Cadizu za dwieście tysięcy. No, trochę ja zaliczył niestety Perez. No, trochę szkoda jego, ale cóż, coś my zrobimy, jak my nic nie zrobimy. Odion Ighalo, piłkarz, który tam, wiadomo, kiedyś grał w Manchesterze. To była piękna historia, że został wypożyczony do swojego ukochanego klubu. Tam gra nawet dobrze.
E, teraz trafił do Al-Hilal, Hilal z Al-Shabaab. Nie wiem, jakie to są kluby, wiem, że jeden jest na pewno z Arabii Saudyjskiej. Kevin Mirallas do Moreirense, czyli do Portugalii, trafił za darmo z Turcji. Max Meyer z Fenerbahce poszedł do Midtjyllandu. Boże święty, co mu się stało z tym? Zjazd totalny jest teraz mniej warty niż Wieteska. On ma tylko dwadzieścia sześć lat, Boże święty. Co się z nim stało, to nie ja was pytam. Szkoda mi go jest i tyle. Marsylia zrobiła ciekawy, mm, ciekawy transfer, kupiła Gigiota ze Spartaka Moskwy. Taki solidny obrońca. Nico Gaitan, zawodnik, który tam grał w wielu klubach też europejskich, wraca do, teraz do Portugalii z Penarolu. <coughs> Sorry. Slimani za darmo wrócił do Sportingu, ta jego wyprawa europejska nie do końca się udała. Brat ha trzeci brat Hazard, czyli Kylian Hazard, został wypożyczony do R W D Molenbeek. Nie wiem, co to jest za klub w ogóle. Władysław Suprianka Suprygaga z Dynamo Kijów do Sampdorii wypożyczenie. Okej. Okay. Yedlin to jest taki zawodnik amerykański, który tam kiedyś grał w Newcastle, ostatnio w Galacie, a teraz trafia za darmo do Interu Miami, a także w Tottenhamie. Bardzo ciekawy transfer Legii, Lechii. Christian Clemens za darmo z Darmstadtu przeszedł. trzydziestoletni ofensywny Niemiec rozegrał sto trzydzieści cztery mecze na poziomie Bundesligi. Między innymi Schalke, Köln, Mainz. Ciekawie, ciekawie. Um, Granada kupiła Arezu, nie wiem kto to jest, to jest chyba młody, utalentowany Urugwajczyk. Okej. Wojciech Pawłowski do Unia Janiko, nie wiem w ogóle, to jest też chyba liga okręgowa. Ken wypożyczyło z Bayernu Barikta Area B, nie wiem kto to jest. Luis Adriano, człowiek, który tam się w Europie trochę z sobą wyszedł, trafił do Antalyasporu za darmo. E, dobra, ostatni raz już chyba prawdopodobnie będzie, już chyba ostatek transferów. No, ostatek już chyba już z te co były, skończyłem, teraz będą jeszcze chyba tylko te, które wyjdą e, jakby w później.
Liverpool pożyczył do Fulham Neco Williamsa. Tomasz Kupisz. Kolejny klub <coughs> z Włoch. dwunasty klub z Włoch. Eee, zwiedza, teraz idzie do Reginy, w której zagra z, Tom, z Jagociągiem. Ciekawie. Eee, Brugia kupiła z Bolonii Skowa Olsena. Super. Tomasz Nawotka, nie wiem kto to w ogóle z Legii do Sandecji trafił za darmo. Jordan Curry Perkins z Rakowa do Warty wypożyczony. To pierwszy, kolejny transfer pierwszego lipca. Gedson Fernandes do Besiktasu za sześć milionów euro z Benfiki. Ten, co kiedyś był wypożyczony do Tottenhamu, jak jeszcze w Tottenhamie był Jose Mourinho. Nikola Kalinic trafił za darmo do Hajduka, za... także wrócił. Hmm. Pamiętacie tą jego akcję z mundialu? Nie chciał wejść. W końcu trafił gdzieś tam indziej. Ederson Lauseru do Salernitany za sześć milionów, taki młody talent, pomoże się im utrzymać. Jesus Jimenez do Toronto F C trafił z Górnika Zabrze <clears throat> sześćset pięćdziesiąt tysięcy euro, zarobili na nim Zabrzanie. Ciekawy transfer w Bundeslidze pierwszego lipca. Niklas Süle trafił do B V B. Jestem szczęśliwy. Jestem szczęśliwy, że Borussia naprawdę w końcu się w pewnym sensie postawiła. Iñaki Peña wypożyczony z Barcelony do Galatasaray. Mieli tam kogoś wypożyczać, właśnie tam były jakieś plotki o Polakach, któryś, nie pamiętam których, ale było. Famara Sanogo do Zagłębia Sosnowiec trafił za darmo. Jakub Stolarczyk do Dunfermline, Leicester, taki młody ta bramkarz, będzie teraz się ogrywał na drugiej lidze szkockiej. I teraz jeszcze podwójny transfer Basaksehiru. Wypożyczyli Pizziego z Benfiki i Trezegueta z Aston Villi. Dobre transfery, zwłaszcza że Trezeguet zna ligę turecką, bo właśnie chyba z Kami, Kampi Pasy trafił do Aston Villi, teraz wraca do Basaksehiru. <coughs> Pizzi chyba trochę przegapił moment, kiedy mógłby zrobić coś większego ze swoją karierą. Więc tak, to są plotki, to są transfery z ostatnich dni. Dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie mnie. Przepraszam za kaszel, ale no, jeszcze nie do końca jestem zdrowy. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.